Wyklęty z korporacyjnego świata. Był jednym z nich, szkolony przez agencje, które sprzedają iluzję drożej niż złoto. Znał każdy trik, jak przyciągnąć wzrok, zatrzymać scrolla, zbudować zasięg z niczego. Przez chwilę myślał, że to sukces. Jednakże, gdy zaczął podważać niemoralne dogmaty komercyjnej machiny, został wyrzucony jak zbędny piksel z cyfrowego ekranu. Gdy stracił wszystko, zamieszkał w taniej, ciasnej kawalerce na obrzeżach miasta. Dziś, uzbrojony tylko w stary laptop z epoki kredytów 0% i dostępem do Wi-Fi w centrum handlowym. Jak nowoczesny Sokrates, tylko że zamiast chodzić boso po ateńskich ulicach, siedzi w galerii z plastikowym kubkiem kawy. Został sam, z wiedzą, którą wcześniej sprzedawano za dziesiątki tysięcy złotych. System, który go stworzył, dziś chce go wymazać, bo pamięta i wie za dużo, a nie powinien. Widział od środka, jak tworzy się wylakierowane klakiery, jak pakiet promptów i kilka pozowanych zdjęć przeradza się w influencerkę AI zarabiającą rzekomo setki tysięcy złotych. A potem kurs. Zawsze jest kurs. 5000 w cenie regularnej, ale o szczęśliwą fazę księżyca. Dziś tylko 1499 złotych. Neron grał na lirze, gdy Rzym płonął. Dziś jego duch żyje w feedzie, z filtrem, hashtagach, muzyczką i CTA w bio. A ty lajkujesz, patrzysz, płacisz, kupujesz iluzję. Bo może i wiesz, że to ściema, ale follow me, dream big. Wszyscy tak robią, prawda? Nie znajdziesz tu manifestu sukcesu w 5 krokach. Nie będzie kursu za 4999 zł z bonusowym PDF-em w fazie księżyca. Nie będzie opowieści o tym, jak zarabiać leżąc, chyba że mówimy o leżeniu na dnie. Zamiast tego pokażę Ci, jak działa rzeczywistość AI, jak wykorzystać narzędzia AI bez fejmu, jak tworzyć coś, co naprawdę może zarabiać. Nie przez magię, tylko przez rozum. Jeśli masz dość brokatu w social mediach i chciałbyś w końcu dowiedzieć się, jak działa to naprawdę, zostaw lajka i śledź ten profil. Nie będzie tu świętych grali marketingu, będzie prosta wiedza, konkret. Czasem irytująca prawda, czasem zimna, ale prawdziwa.